Jeśli nie robisz nic, każda złotówka, którą masz na koncie, z każdym miesiącem traci na wartości. To dla wielu z nas słuszne źródło frustracji i niepokoju. Tradycyjne metody oszczędzania, jak trzymanie pieniędzy na rachunku oszczędnościowym czy w gotówce, stają się dalece niewystarczające. Jak więc zadbać o swoje oszczędności w obliczu rosnących cen? Gdzie ulokować kapitał, by chronić go przed inflacją? Najważniejszym krokiem jest zrozumienie, czym właściwie jest inflacja, jak wpływa na nasze oszczędności. To spadek siły nabywczej pieniądza. Innymi słowy, za te same pieniądze możemy kupić coraz mniej. Dlatego trzymanie gotówki w skarpecie lub na koncie bez oprocentowania jest dziś po prostu bez sensu. Nawet niewielka inflacja może sprawić, że wartość naszych pieniędzy znacząco spadnie w ciągu tylko kilku lat. W obliczu inflacji stajemy przed wyborem: albo pozwolić, by nasze pieniądze stale traciły, albo znaleźć bezpieczne i zyskowne sposoby ich inwestowania. Jednym z najlepszych narzędzi do ochrony kapitału są lokaty i konta z oprocentowaniem dopasowanym do inflacji. Choć oprocentowanie takich lokat często nie nadąża za wzrostem cen, to wciąż jest lepsza operacja niż robienie niczego bądź trzymanie pieniędzy na nieoprocentowanym koncie. Szukaj ofert z możliwie najwyższym oprocentowaniem i wybieraj produkty bankowe z krótkim okresem zamrożenia środków. Takie rozwiązania dają większą elastyczność w przypadku, gdy potrzebujesz gotówki lub gdy na rynku pojawią się korzystniejsze oferty. Kolejnym krokiem wartym rozważenia są obligacje indeksowane inflacją. To rozwiązanie dobre dla osób, które szukają większej stabilności finansowej. Jednocześnie chcą chronić swoje oszczędności. Obligacje tego rodzaju są bezpieczne, a ich oprocentowanie dostosowuje się do wskaźnika inflacji, co oznacza, że wartość pieniędzy rośnie wraz z cenami w gospodarce. W Polsce mamy na przykład obligacje skarbowe, to znaczy, że po każdym roku oprocentowanie wzrasta o wartość inflacji, dzięki czemu realna wartość tych pieniędzy jest zabezpieczona. Fundusze inwestycyjne bądź ETF-y to kolejna warta rozważenia opcja. Może ona pomóc ochronić kapitał, choć wymaga większego poziomu wiedzy i akceptacji ryzyka. Fundusze akcyjne czy surowcowe często oferują dużo lepsze stopy zwrotu niż lokaty. W długim okresie przynoszą realne zyski, które przewyższają inflację. Warto jednak pamiętać, że rynek kapitałowy jest zmienny. Inwestowanie wymaga zrozumienia ryzyka oraz długoterminowego podejścia. Pomysłem wartym rozważenia może być też inwestowanie w ETF-y indeksowane na globalne rynki lub surowce. Często rosną one wraz z inflacją i więcej, co sprawia, że są naturalnym zabezpieczeniem w czasach gwałtownych wzrostów cen. Złoto i metale szlachetne to również sprawdzona metoda ochrony wartości kapitału. W czasach kryzysu złoto staje się bezpieczną przystanią dla inwestorów. Choć złoto samo w sobie nie generuje dochodu, jego wartość rośnie w okresach niepewności gospodarczej. Inwestycja w złoto może być dobrym pomysłem jako element długoterminowego portfela, szczególnie jeśli zależy Ci na stabilnej ochronie. Można inwestować zarówno w złoto fizyczne, monety, sztabki, jak i fundusze ETF związane ze złotem. Warto jednak pamiętać, że złoto to inwestycje na lata i także podlega wahaniom cen. Nie dla każdego będzie to idealne rozwiązanie. Dla tych, którzy mają większy kapitał, chcą zainwestować w coś bardziej namacalnego, nieruchomości są atrakcyjną opcją. Ceny nieruchomości w Polsce wciąż rosną, a wynajem może przynosić stały dochód, co sprawia, że inwestycja jest odporniejsza na inflację. Inwestowanie w nieruchomości wymaga jednak sporego zaangażowania kapitału. Wymaga też zarządzania, dlatego to nie jest opcja dla każdego. Niemniej posiadanie własnej nieruchomości lub inwestowanie w lokale na wynajem może stanowić realne zabezpieczenie. Na koniec warto pomyśleć o dywersyfikacji portfela, czyli inwestowaniu w różne aktywa, aby zminimalizować ryzyko. Trzymanie pieniędzy w jednym miejscu lub jednym rodzaju aktywów naraża nas na większe ryzyko. Dywersyfikacja może oznaczać podział oszczędności pomiędzy lokaty, obligacje, fundusze, złoto czy też nieruchomości. Dzięki temu w razie kryzysu w jednym sektorze inne inwestycje mogą zniwelować straty. Oszczędzanie i inwestowanie to sztuka. Sztuka balansowania pomiędzy bezpieczeństwem a możliwościami zysku. Warto zachować czujność na bieżąco, dostosowywać swoją strategię do sytuacji. Ochrona kapitału wymaga świadomych decyzji, ale z odpowiednim podejściem i wiedzą. Możemy uchronić nasze oszczędności przed spadkiem wartości portfela i przygotować się na przyszłość, niezależnie od tego, co przyniesie rynek.